Cóż, dlaczego myślisz, że tak jest? Czy to dlatego, że ludzie są dzisiaj leniwi, czy po prostu się nudzą? Czy jesteśmy po prostu znudzonymi, rozpieszczonymi dziećmi, które spędziły cały dzień w wannie, po prostu bawiąc się swoją plastikową kaczką, teraz po prostu myślą, cóż, co?
Mogę coś zrobić? Dobrze, tak. Jest nam nudno. Wszyscy teraz się nudzimy. Ale czy kiedykolwiek przyszło ci do głowy, Wally, że proces, który tworzy tę nudę, którą teraz widzimy na świecie, może być samoperpetuującym, nieświadomym rodzajem prania mózgu? Stworzone przez światowy, totalitarny rząd oparty na pieniądzach, to wszystko jest znacznie niebezpieczniejsze niż się wydaje. I to nie jest tylko kwestia indywidualnego przetrwania. Ale ktoś, kto jest znudzony, śpi. A ktoś, kto śpi, nie powie nie. Widzisz, ciągle spotykam tych ludzi. Chodzi o to, że parę dni temu spotkałem tego mężczyznę, którego bardzo podziwiam. To szwedzki fizyk Gustav Bjornstrand. I powiedział mi, że przestał oglądać telewizję, nie czyta gazet i nie czyta czasopism. Całkowicie ich wyeliminował z swojego życia, bo naprawdę mu nie zależy. Czuję, że teraz żyjemy w jakimś orwellowskim koszmarze, a wszystko, co teraz słyszysz, przyczynia się do przekształcenia cię w robota. Gdy byłem w Fenderhorn, spotkałem tego niezwykłego angielskiego specjalistę od drzew, który poświęcił swoje życie na ratowanie drzew. Właśnie wrócił z Waszyngtonu, gdzie lobbował na rzecz ocalenia sekwoi. Ma osiemdziesiąt cztery lata. Zawsze podróżuje z plecakiem, bo nigdy nie wie, gdzie będzie jutro. A kiedy spotkałem go w Findhorn, zapytał mnie, skąd jesteś? A ja powiedziałem, Nowy Jork. Ach, Nowy Jork, tak, to bardzo interesujące miejsce. Czy znasz wielu Nowojorczyków, którzy ciągle mówią, że chcą wyjechać, ale nigdy tego nie robią? I powiedziałem, o, tak. I on powiedział, dlaczego myślisz, że nie odchodzą? Podsunąłem mu różne banalne teorie. Powiedział, och, nie myślę, że to w ogóle tak jest. Powiedziałem, myślę, że Nowy Jork to jest nowy model dla nowego stężenia C A, gdzie obóz został zbudowany przez samych więźniów, a strażnikami są więźniowie i mają tę dumę z tego, co zbudowali. Zbudowali własne więzienie. I tak istnieją w stanie schizofrenii, gdzie są zarówno strażnikami, jak i więźniami i w wyniku tego zlobotomizowani nie mają już zdolności opuszczenia więzienia, które stworzyli, ani nawet widzenia go jako więzienie. Następnie sięgnął do kieszeni i wyjął ziarno drzewa, mówiąc, to jest sosna. Włożył to do mojej dłoni i powiedział, uciekaj, zanim będzie za późno. Czy on naprawdę jest po... Od dwóch, trzech lat ja i Chiquita mamy to bardzo nieprzyjemne uczucie, że naprawdę powinniśmy stąd wyjechać. Że naprawdę powinniśmy czuć się jak Żydzi w Niemczech pod koniec lat trzydziestych. Wyjazd stąd. Oczywiście problem polega na tym, gdzie iść, ponieważ wydaje się dość oczywiste, że cały świat podąża w tym samym kierunku. Widzisz, myślę, że to jest całkiem możliwe. Lata sześćdziesiąte to ostatni wybuch człowieka przed jego zgaśnięciem. I to jest początek reszty przyszłości. Od teraz będą po prostu chodzić te wszystkie roboty, nie czując i nie myśląc o niczym. I prawie nie będzie nikogo, kto przypomni im, że kiedyś istniał gatunek zwany człowiekiem, z uczuciami i myślami, a historia i pamięć są teraz usuwane, a wkrótce już nie będzie. Nikt naprawdę nie będzie pamiętał, że życie istniało na planecie.